Na starcie standardowo kotka. W mojej grze będzie kot gonił mysz. Zatem brakuje mi jeszcze jednej postaci. Dodajemy sobie tutaj nowego duszka z pliku gotowego. Wybiorę sobie miszę. Gdzie jest mysza? Mogę włączyć zwierzęta od razu, więc będę od razu miał na skróty tylko zwierzęta. Jest mysza. I OK. Mamy kota i myszę. Teraz sprawmy, żeby ta mysz zaczęła chodzić, żeby ganiała za kursorem. Bardzo prosta sprawa, wystarczy dosłownie 4 klocki. Od momentu, kiedy nacisnę zieloną flagę, co ma się zadziać? Tak? No słucham.
Mysz za kursorem ma biegać.
Tak, ma za kursorem biegać, więc pomóżcie mi, mówcie, jakie klocki mogę wziąć do tego. <clears throat> Na pewno z ruchu, tak? Słucham.
Ustaw w stronę wskaźnik myszy.
Bardzo dobrze. Ustaw stronę wskaźnik myszy. Jeżeli zrobię coś takiego, kiedy klikam zieloną flagę, ustaw stronę wskaźnik myszy. Co się stanie? Klikam zieloną flagę, ustawiło w stronę wskaźnika myszy. Ale tylko w momencie, kiedy ja klikam zieloną flagę jest. A ja nie chcę, żeby tylko w tym momencie ustawiał stronę wskaźnika myszy, tylko... No.
Idź w stronę, idź w stronę wskaźnika.
Nie, dobrze jest, tylko trzeba coś dodać do tego. <clears throat> Zawsze. Zobaczcie. Nie tylko w momencie, kiedy ja klikam na tą flagę, tylko zawsze od momentu, kiedy kliknę flagę, już zawsze niech ustawia stronę wskaźnika myszy. Klikam zieloną flagę i zobaczę.
O 10 kroków.
Ustawiło mi w stronę wskaźnika myszy.
Ale on nie idzie.
Nie idzie, więc co muszę dodać?
Przesuń 10 kroków.
Bardzo dobrze, przesuń. Dodajemy przesuń i zobaczcie, on już gania za moim kursorem. Jak chcę, żeby wolniej ganiał, to dam mniej mu kroków, na przykład 6. I zobaczcie, już mysza gania za moim kursorem. Tak?
Ale fajnie.
Gania za moim kursorem.
Co jeszcze?
Ona jak się zostawimy i on nic nie robimy, to tak będzie wyglądać, bo ona jest jednocześnie jakby po prawej, po lewej stronie i wariuje. Nic z tym nie zrobimy, tak już jest w Scratchu i musimy niestety to zostawić.
To wygląda jak kot będzie się ruszał.
Ale jak się ruszymy, ona już normalnie zaczyna chodzić. Ok, to teraz niech kot gania za tą myszą. Muszę bardzo podobną rzecz zrobić na kocie, więc skoro mam bardzo podobną rzecz zrobić, nie muszę tego od nowa robić. Wystarczy złapię to i zobaczcie, wrzucam na kotka to. Wrzuciłem to na kotka i pojawiło na kotku. Tylko teraz będzie oczywiście ustawiał się w stronę wskaźnika myszy, tak jak myszka. Oboje teraz chodzą. Co muszę zmienić?
Ustaw to wygląda jak tango.
Tak, mojej myszy, czyli mouse 1. Ustaw stronę mouse 1. I teraz już chodzą. Nie widać tego, bo kot chodzi tak samo szybko. Żeby mysz miała szansę, zwolnijmy trochę kota. Jak mysz ma 6 kroków, dajmy mu powiedzmy 3. Mysz będzie miała szansę uciec wtedy. Tak? I on, zobaczcie, gania za myszą.
O O nie! Uważaj! Przecież ten kot może pożreć jej ogon.
Proszę pana, niech pan ucieka.
Nie ma jeszcze ustawionej akcji, co ma się zadziać, gdy się dotkną. Na razie ustawiliśmy tylko, że się ruszają. Musimy jeszcze ustawić akcję, co mają zrobić, gdy się dotkną. Jeszcze jedno, jak będziecie mieli w grze bardzo dużo postaci, tutaj jest prosta gra, są dwie postaci, ale możecie stworzyć grę, gdzie będzie na przykład 10, 20, 30 postaci, jak dużą grę zrobicie. To wtedy będzie problem, jak będziecie mieli nazwany tu na przykład kotek jest teraz Sprite 1. Ponieważ jak będziecie mieli różne postacie, jedna będzie Sprite 1, Sprite 2, Sprite 3, Sprite 4, Sprite 5, to coś wam to będzie mówić? Niewiele. Więc zobaczcie. Polecam wam, żeby sobie zmieniać po swojemu nazwy tego. Klikamy to i macie tutaj nazwę Sprite 1. Zmieniam sobie ją na kotełeczek na przykład. Kotełeczek niech będzie, a to zmienię na
Myślę.
myszuszunia na przykład. Myszuszunia. Mamy kotełeczek i myszuszunia. I teraz to nam będzie coś mówić, nawet jak będzie jeszcze 10 innych postaci, będziemy wiedzieli, która jest która. <clears throat> Ok, zatem sprawmy, żeby myszuszunia, jak dotknie kotełeczka, to co ma się zadziać wtedy?
Game over.
Właśnie, game over, koniec gry, tak? Jeszcze...
A musi być ta krew?
Co musi być?
Ale ta krew na tym o.
Nie, żadnej krwi nie robimy. On ją zje w całości, bez krwi, tak? Będzie. Więc słuchajcie, możemy tą interakcję ustawić albo na kotku, że jeżeli kot dotknie myszy, to jest game over, albo na myszy, że jeżeli mysz dotknie kotka, to jest game over. Ja w tym wypadku wolałbym zrobić na myszy, ponieważ chciałbym zrobić, że jak dotknie kotka, to mysza znika, tak jakby ją zjadł, tak? Więc łatwiej mi to będzie zrobić na przykładzie myszy. Chociaż na kotku też się można zrobić i później Wam mogę pokazać. Od momentu, kiedy znowu kliknę zieloną flagę, może być kilka takich samych momentów, tak? Bo od momentu, kiedy kliknę zieloną flagę, może się zadziać to, może się zadziać coś innego. Więc kiedy kliknę zieloną flagę, słucham?
Ja chciałam powiedzieć, że można dochodzi do innych tych obrazeczków, może tak powiem. I na przykład, nie wiem, jeżeli coś jest kliknięte, to wtedy można przejść do kolejnego obrazu i na przykład załóżmy do drugiego poziomu.
Okej, można.
I tam trzeba ustawić tak, że na przykład kotyk jest.
Zobaczcie. Ustawiłem, kiedy kliknę zieloną flagę, jeżeli co się ma zadziać. Mamy tu taką kategorię jak czujniki, jeszcze tego nie używaliśmy. Czujniki to są właśnie czujniki różne, tak? Wyczuwają, jeżeli na przykład dotyka czegoś jakaś postać, jeżeli jakiś kolor dotyka, czy jakiś kolor dotyka innego koloru, czy wyczuwają jakieś miejsce konkretne na planszy, które jest i tak dalej. I według tego można różne rzeczy ustawić. My potrzebujemy ten pierwszy dokładnie. Zobaczcie, jaki on ma kształt. On ma kształt jak ta dziurka tu w jeżeli.
Więc możemy go złapać i dokładnie wsadzić, ona się zaświeci w to właśnie miejsce, w tą szczelinę. Te klocki się połączyły i teraz jest, jeżeli dotyka wskaźnika myszy. Nie chcę, jeżeli dotyka wskaźnika myszy, tylko jeżeli dotyka myszy kot, to coś ma się zadziać. Ok, powiedziałem, że lepiej to byłoby zrobić na myszy, a zacząłem robić na kotku. Możemy też na kotku i pokażę, będzie kilka klocków więcej, ale też pokażę, jak to zrobić. Jeżeli dotyka myszuszuni, co ma się zadziać? Słucham?
Ma być napisane game.
Ma być napisane game over i jeszcze chcielibyśmy, żeby zatrzymała się ta gra, żeby kot dalej już nie ganiał, tak? No to spróbujmy na razie podstawową wersję. Zatrzymaj wszystko. Włączam grę, one latają, gdy kot dotknie myszki.
To nic się nie dzieje.
Dlaczego? Popatrzcie na ten skrypt tutaj. Czego brakuje? Słucham?
No, trzeba jakiś nie, wygląd.
Nie. Zobaczcie, ustawiłem, że kiedy klikam zieloną flagę, jeżeli dotyka myszuni. W momencie kliknięcia zielonej flagi tylko ustawiłem. Widzimy to? Kiedy kliknę zieloną flagę, to jeżeli w tym momencie kliknięcia zielonej flagi dotyka, to sprawdźmy. Jeżeli one się dotykają w momencie, gdy kliknę flagę, zadziałało, zatrzymało się. Ale tylko w momencie, gdy kliknę flagę, więc czego mi tu brakuje? Tak jak tu, zobaczcie. Słucham? Bardzo dobrze, zawsze. Brakuje nam klocka zawsze. I od tego momentu zawsze, jeżeli się dotkną, to będzie ta akcja. Nie tylko gdy nacisnę flagę, tak? Rozumiemy tą różnicę? Zobaczcie. Włączam grę, dotknął się, koniec gry. Włączam, włączam i zobaczcie.
Trzeba napisać game.
I teraz mam problem, ponieważ zaraz się zatrzymuję. Dlaczego? Bo on ją zaraz dotyka od razu. Musiałbym te postaci ustawić w innym miejscu na starcie, bo gdy zaczną od siebie od razu dotykając, to od razu jest koniec gry, bo się dotykają. Więc ustawmy kotka. Jeszcze jedna sprawa. One są tak duże, te postaci tutaj, że zobaczcie, ta myszka prawie nie ma gdzie uciekać. Zmniejszmy je. Dobrze. Zobaczcie, tu jest guzik do zmniejszania, dla przypomnienia.
Ale to zmniejszania.
Klikam ten guzik i na kotku. Kilka razy, aż go pomniejszę.
Taki mały.
Klikam teraz znowu ten guzik zmniejszanie i na myszy.
Chyba szybciej myszka powinna być mniejsza o wiele.
Już jest, ale zobaczcie, dzięki temu, że są, oczywiście teraz je muszę ręcznie przestawić, małe, to mysza ma duże pole do ucieczki.
Teraz nic nie.
Ta gra jest bardziej, bardziej grywalna, ponieważ można więcej sobie w nią pograć, niż jak jest taka duża.
Ale nic nie widzi. Kot powinien być większy.
A ja zmienię kota.
Ok, rozwiążmy ten problem, że w momencie kliknięcia, zobaczcie, one już są na sobie i nie mogę zacząć grać, bo już ją łapię od razu. Słucham?
Trzeba ustawić Żeby się cofał zawsze na pole.
Bardzo dobrze. Ustawiamy kotka w rogu. Wyciągamy z ruchu teraz klocek. Idź do tego miejsca. Zobaczcie, że ten klocek idź do automatycznie się ustawia w tym miejscu, co tutaj jest. To jest te same parametry, są X i Y. Ponieważ gdy wyciągamy ten klocek, on już jest ustawiony na miejsce, w którym się znajduje postać, więc nie ma problemu, możemy albo tu, albo tu podpiąć go. Obojętnie, zaraz po włączeniu gry on ma się znaleźć w tym miejscu. I on teraz po włączeniu gry, kiedykolwiek nie włączę grę, zobaczcie, zawsze znajduje się na tym miejscu.
Ale jakie małe to jest.
Zawsze w tym miejscu. Teraz myszka. Dobrze było myszkę też gdzieś ustawić w jakimś miejscu, zawsze na starcie. Albo jeszcze jedną fajną rzecz Wam pokażę. Można ustawić ją, idź do i tu wybrać sobie losowe położenie. Co nam to da? To, że zawsze w momencie startu gry ta myszka losowo, zobaczcie, gdzieś się znajdzie. Nie wiemy gdzie. Losowe położenie.
A no dobra, to wtedy będzie na hardzie.
Jak na dole, to będzie miała pecha i będzie bliżej kotka. Jak gdzieś u góry, to będzie miała więcej szczęścia. Może się zdarzyć, że na kotku i od razu będzie koniec gry wtedy, oczywiście. Ale to też jest jakieś chyba w miarę ciekawe rozwiązanie tej gry. Albo oczywiście możemy ustawić mysz w konkretnym miejscu, tak jak kotka i zawsze, żeby zaczynała od tego miejsca, tego samego. Lepiej? No to ustawmy ją zawsze w tym samym miejscu, więc. Więc losowe położenie wyrzucam. Myszkę ustawiam na przykład w drugim rogu i zawsze ma iść do tego miejsca tutaj, idź do. I teraz zobaczcie, myszka zawsze już będzie startowała od jednego i tego samego miejsca. Tak jak i kotek. I kotek już ją goni. I jeśli ją dotknie, stop. I teraz powiedzieliście, że chcielibyście game over. Robimy game over. Po pierwsze, klikamy na scenie. Tutaj u góry są tła. Standardowo jest, widzicie, białe tło. Możemy na nim właśnie napisać game over. Ja polecam najpierw wgrać sobie tło, żeby to nie biegały po białym tle, bo to jest mało ciekawe. Wybrać sobie jakieś, które chcecie tło,
O nie, tylko nie serduszka.
po którym mają biegać.
Na scenie.
Gdzie?
Na scenie.
Na scenie, ok. Klikamy sobie Stage 1, scena i ona nam się wgrała. Więc biegają sobie po scenie. I teraz, żeby się pojawił game over, muszę zrobić drugą planszę, na której napiszę game over. Tak? I wtedy w momencie, gdy się dotkną, będzie zmieniać się też tło na to drugie. To jest chyba najprostszy sposób na zrobienie tego game over. Mogę zrobić wtedy białe tło game over, czy jakieś kolorowe, czy co mam zrobić?
Czarne.
Jakie? Czarne chcecie? Proszę bardzo. Biorę sobie farbę, jak w Paincie, wybieram czarny kolor, wylewam farbę. Jest czarne tło. Na tym zrobimy napis game over. Jakiego koloru?
Czerwonego. Czerwonego jak krew.
Dobra, chcecie biały i czerwony, zrobię biało-czerwony. Klikam sobie kolor biały, tekst, piszę sobie game over.
Mogę sobie kliknąć obok, wtedy się pojawi pole do powiększenia tego, żeby było duże. I teraz używając skrótów klawiszowych, Ctrl-C kopiowanie, Ctrl-V wklejanie, skopiowałem sobie to. Klikam, żeby potwierdzić i zmieniam kolor na czerwony. I mogę sobie to na przykład o coś takiego zrobić. Taki efekt trochę trójwymiarowy. Nałożyć jedno na drugie. Chyba fajny efekt, nie?
No i teraz niech pan spróbuje zagrać.
Game over. Dobra, spróbuję zagrać. Włączam grę, poruszają się już na tej postaci. Dlaczego? Bo nie utworzyliśmy jeszcze żadnego skryptu, który steruje tym tłem. Zróbmy to teraz. Zobaczcie, że mamy dwa tła. To się nazywa backdrop 1, a to się nazywa stage 1. Stage 1. Więc na starcie musi się włączyć stage 1, żeby ona tam ganiała ta mysz, a dopiero gdy się dotkną, będzie game over. Włączamy skrypty, włączamy myszę. Przepraszam, na kotku to ustawiliśmy. I oprócz tego, że zatrzyma wszystko, co ma zrobić?
Jeżeli dotykają.
Zmienić tło. Więc wybieram wygląd, bo to jest wygląd gry się zmienia. Zmień tło na Stage 1 to jest tam, gdzie będą się ganiać, więc zmieniam na backdrop 1, to jest game over tutaj. Ale to też nam będzie potrzebne, żeby na samym starcie gry się zmieniło z powrotem na tą do grania, tak? Więc wybieram jeszcze raz zmień tło gdzieś na początek. Albo tutaj, albo tutaj, to nie ma znaczenia. Na początek gry, na stage 1. Spróbujemy. Włączam, robi się stage 1, dotykają się, robi się ta druga. Jasne? I praktycznie taką prostą wersję gry mamy zrobioną. Możemy oczywiście tu dodać różne rzeczy, na przykład, że na starcie, zanim kot zacznie, żeby mysz miała więcej czasu, możemy zrobić, żeby kotek coś powiedział. Spróbujmy. Więc zobaczcie. Niech kotek powie coś.
Gdzie?
Dobra, zjem cię. Zjem cię przez 2 sekundy i zobaczcie. Włączam grę, kotek mówi zjem cię, mysz ma czas, żeby gdzieś tam się uciec i dopiero po 2 sekundach on ją goni.
Na game over to nie? Pan spróbuje.
Game over
Nie, pan nie wygrał.
i się pokazało coś takiego.
A proszę pana, a da się dodać
To zróbmy na game over, że jeszcze co ma zrobić?
jeszcze, żeby ta myszka jadła i się zwiększało, tak, że coś je i ona się na przykład i ten na przykład, nie wiem, no i na przykład, że ona staje się szybsza, coś takiego.
Kotek, no można później dorobić różne rzeczy, tak?
Albo że staje się
To będziemy później robić, bo to wymaga jeszcze użycia <clears throat> klocka dane, a tego jeszcze nie robiliśmy. Na razie mamy taką podstawową wersję gry. Możemy sprawić ewentualnie jeszcze, żeby ten kotek i myszka zniknęły nam z tej gry. Po game over, czy nie? Dobra, to nie będę mieszał. Zostawiamy taką prostą wersję. Włączacie komputery, robicie sobie taką prostą wersję gry.